Fortuna sprzyja tym, którzy grają.
U nas już wylądowało. Można powiedzieć, że reaktywacja na wzór Matrixa, bo ponownie starcie ze sztuczną inteligencją, czyli odgadywanie piłkarzy na podstawie obrazków, obrazów wygenerowanych przez A I.
Mm.
A I.
U nas na kanale było trudno. Krzywemu poszło trochę gorzej niż Adamowi.
A czy ja wiem, czy tak trudno znowu?
Zasada jest, zasada jest taka, że trzeba od razu odgadywać, kojarząc, a nie zastanawiając się, nie?
No.
Nie ma co się skupiać, tym jest gorzej.
Tak, im bardziej człowiek rozkminia, tym jest gorzej.
My oczywiście odsyłamy na nasz kanał i przypominamy też wszystkim zainteresowanym o zakładaniu kont na Fortunie, więc pamiętajcie.
Pełnoletnim oczywiście.
Dokładnie, wszystkim widzom zainteresowanym i pełnoletnim. A my lecimy tutaj do pierwszego przykładu. Taki oto pan.
Co to jest?
Poprosiłem o wygenerowanie o
Lizard. To jest reptilianin, nie człowiek. To jest reptilianin.
Tak.
wygenerowanie em, w stylistyce Art Deco. Nie do końca, ale taka paintowa.
No dobra, zobaczymy.
Paintowe Art Deco w sumie wyszło z tego. Moim zdaniem da się to rozkminić.
No, pierwsza myśl zadziałała. Boże, co
Daliście Mbappé. Nie jest to Mbappé.
No.
Jest to inny Francuz.
Kimpembe? Nie.
Pogba.
O nie, to nie jest Pogba, to nie jest Pogba.
To jest Pogba? Nie ma ża- nie ma żadnych szans.
To jest Mbappe.
To jest niemożliwe, że to jest Pogba.
Jeżeli ktoś z was dał Pogbę, to, to, to jesteście sztuczną
Nie ma szans, nie ma szans, żeby ktoś dał.
Poprosiłem o Pola,
inteligencją.
Nie da, nie ma szans.
Pola Pogbę palącego cygaro.
Nie ma szans, żeby ktoś dał Pogbę, serio.
To w takim razie dwójeczka.
O, fajne.
<laughs> Nie wiem dlaczego A I z, z, doszło do wniosku, że skoro starożytny Rzym, bo w tej stylistyce poprosiłem, to zamiast piłki klasycznej będzie kopał kamień. <laughs>
A.
No chyba, że to jest skóra wypchana powietrzem, ale
Dobra, a weź tak przybliż mi na tą twarz, bo ja na razie żadnego skojarzenia nie mam.
A myślę, że to ci nic nie da zupełnie, bo to A I przed chwilą pokazało nam
No tak, no.
to jest najtrudniejsze, moim zdaniem, bo tutaj trzeba faktycznie to skojarzyć tak.
Pola Pogbę. Mam pewien...
Trzeba, trzeba mieć pomysł, żeby, żeby tutaj jakąkolwiek odpowiedź stworzyć.
Mam pewien klucz, którym będę rozumował, na bazie którego będę starał się rozstrzygnąć, co to jest za gość.
Kurde, jakby on miał otwarte oko, to może bym jeszcze jakoś to widział, ale niezbyt, niezbyt.
To jest otwarte oko, nie widzisz taką pomarańczową gałkę oczną ma?
Chyba jest, no.
Je, o Jezu, ja myślę, że to jest zamknięte.
Też myślałem, że zamknięte na początku, ale to jest chyba otwarte.
Kurde, jakieś źrenice porąbane.
Chyba, chyba otwarte, no.
Tak, taki świrus totalny.
Ech, no świrus.
No bo to jest
Na imię mam
No nie no,
fresk, no.
świrus.
dobra. E, ja tego, tego piłkarza byś nie dał.
Na imię mam antyświrus. Diego Milito. O, ale ciekawe skojarzenie.
Diego Milito bym dał, ale...
Ja mam Sokratisa.
Nie, jest to Diego Maradona.
O Jezu, w ogóle.
Nie! <laughs> Nie ma żadnych szans.
To przynajmniej z tym Diego ci się udało.
Nigdy w życiu bym nie powiedział, że to jest Diego. Diego musiałby mieć tak, żeby go skojarzyć, to musiałby mieć te, mieć te swoje fajne loczki z czasów Napoli, czyli pre późniejszych, kiedy miał krótką fryzurę już pod koniec.
Tak.
I nie wiem, jakiś charakterystyczny vibe taki latynoamerykański.
No mówię, to jest naj, najtrudniejsze.
To jest bardziej europejski gość i to taki...
Kurczę, no nie, no nie, moim zdaniem absolutnie nie Diego.
Zastanawiałem się do końca, czy wstawić, czy nie wstawić tego, tego przykładu, ale postanowiłem przy nim zostać.
Jeszcze w greckim...
Kto odgadnął, ten jest kozak, a my przechodzimy do trzeciego. To nie jest Pogba.
No dobra, to nie jest Pogba, no.
Co jest grane?
To jest w stylu hoperowskim. Rzekomo.
Tak, dla mnie to jest połączenie Pogby i Cristiano.
No, faktycznie, no.
Trochę tak, no. Ale nie jest to ani Pogba, ani Cristiano. Jest to inny gracz. Tutaj kolorystyka może was naprowadzać. I da się to rozkminić, ale jest to również ciężki przypadek.
No jest, jest. Co to za gościu jest?
Nie wiem, no zapisałem skojarzenie. Ale to jest, no, Pogba Ronaldo, no.
Gra skojarzeń, tak to powinniśmy nazwać.
No, tak.
Już, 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 chwila. To to może być.
Spokojnie.
Ale nikt się nie popędzał teraz.
Eee.
Skąd ten stres?
Kurczę, ta koszulka tak bardzo sugeruje United, że aż boli, nie? Z drugiej strony, nie no, to nie pasuje. Jakby, no, dla mnie to jest tak bardzo mocne skojarzenie z Pogbą i z Cristiano, że nie potrafię nikogo tutaj sobie wsadzić w te ryzy.
Poddajesz się?
Dobra, strzelę coś po prostu z czapy, ale no to nie jest on, no ale dam Freda, no to, ale wiem, że to jest głupi strzał.
Strzel.
Być może, ale nie.
Nie wiem, ja dałem Rashforda, no.
Jest to Rashford.
No nie, to jest Rashford.
Mhm.
<laughs> No ja też uważam, że nie jest zbyt podobny, ale to jest jedyne logiczne, co mi przyszło do głowy.
Jeden punkt. Dobra, to tutaj będzie prościej teraz chyba.
Brawo, Krzywy. Jeden, jeden punkt jest.
Czwórka.
Nie wiem, to jest Adrien Brody.
To jest Desmond Zagubionych.
To jest... E, to jest też w stylu hoperowskim.
Henry Ian Cusick.
Poprosiłem, żeby przedstawił tego piłkarza jako fryzjera. Nie wiem, jako fryzjera, tak?
Jako fryzjera?
Ale nie, nie wiem, co tutaj miałoby sugerować, że, że jest goli brodą.
To jest jakiś artysta malarz z Półwyspu Apenińskiego przecież.
Może, może, że trzyma, no nie wiem, może to jest yy,
Ta, y, pędzel.
yy, żyletka.
Albo pędzel do nakładania pianki.
<laughs> Jeżeli to jest ten piłkarz, to naprawdę oszaleję.
Vibe. <laughs> Ja już widzę, co Krzywy napisał. To nie jest, w sensie, yy, no, no masz źle, ale jest to śmieszne skojarzenie, bo ja też to widzę.
Czy mam źle, tak? No okej, to ja już nie zmieniam.
No, kurde, coś mi to mówi, ale no nie, no nie będę się kompromitował dalej. Pirlo to nie jest Pirlo. Co to jest?
Jest to Pirlo!
To jest Pirlo?
Tak. Krzywy dał Bruno Fernandesza.
No jest taki trochę,
Ej, no
<laughs> No.
no.
coś w tym jest, ale...
Ale jest to Pirlo. Moim zdaniem jest tutaj dość spore podobieństwo.
Po włosach tylko i wyłącznie.
Czemu? Jak tak się przyjrzysz, to on ma taki rzymski nos, ten układ oczu, broda.
Ale właśnie ja nie wiem, czy Pirlo ma rzymski nos, chyba nie ma.
Ma, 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 ma taki.
Nie, nie tak jak Chiellini na pewno, no.
No nie, ale, ale też yy, masywny.
Nie, taki z, le z Legionów Rzymskich.
Dobra, piąteczka.
Dobra, pierwsze skojarzenie od razu przyszło.
To poprosiłem, poprosiłem piłkarza, żeby, żeby został przedstawiony jako belly, żeby ten, poprosiłem sztuczną inteligencję, żeby ten piłkarz został przy, przy, że, poprosiłem sztuczną inteligencję, żeby ten piłkarz został zaprezentowany jako belly dancer.
Piłkarza.
<laughs> Więc <laughs> udało się.
To musi być Robben.
Arjen Robben.
Jest to Arjen Robben, brawo!
Yeah!
Brawo!
Dwa, dwa.
Chociaż tak krzywy, popatrz, spójrz na kształt czaszki i na fryzurę. Czy to nie jest trochę kolor też?
Tak, ja Koller też, no.
Dobra.
Dobra, szóstka. To ładne.
No.
Ładne wykonanie.
A ja mam dwóch piłkarzy tutaj.
Akwarela. Moim zdaniem bardzo, bardzo dobrze oddaje charakter oryginału.
No nie no, jak, jak mam źle, to się zdziwię. Nie wiem, kto inny mógłby tutaj być. Ale ładne, no. Ogólnie.
Fajnie, nie? Zrealizowane.
Kurczę.
Adamando.
No dla mnie to jest Joe Cole, no. Ale to nie dałbyś Joe Cole'a, no. A napiszę Joe Cole, bo to jest tak mocne skojarzenie z Joe Cole'em, no ale to jest jakiś pewnie Morata, ale jakiś inny Hiszpan.
Kaka to jest.
Kaka?
No, przecież jest idiotyczny.
No kaka, najpierw rzut oka widać.
Co ty w ogóle nie pomyślałem o Kace? Joe Cole'u właśnie.
Wygląda normalnie, jakbyś kakę postawił obok niego, to będą... Nie będziesz wiedział, który jest prawdziwy, a który jest namalowany.
Ja tu jeszcze Raula się doszukiwałem, ale Joe
Raul jeszcze
Nie.
Cola nie ma opcji.
też, też trochę jest tutaj vibe raulowski. Dobra.
No przecież jest podobny do Joe Cole'a.
Siódemka.
No dobra, to powiedzmy to na głos, no.
No dobra, to jest S. No, Ronaldinho.
Ronaldinho.
Brawo. Ale też fajnie zrobione, nie?
No tak, da się tu
Tak, no.
Nie musisz zapisywać.
wykminić. Chciałem pokazać tabliczkę do, dla widzów. A może ktoś, może ktoś, a, a co jak na przykład ktoś ogląda bez głosu?
Ała, coś mi strzeliło w karku, ała.
<laughs> Wiem, są tacy ludzie, to prawda.
Było tak kiedyś, nie?
Tak, tak.
Co to było, że dlaczego nie ma w tej jedenastce?
Nie, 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 nie. Ty, ty mówiłeś chyba film o jakichś najgorszych zakupach Premier League i zapytali, ktoś zapytał, dlaczego tam jest zdjęcie chyba Alissona, bo jakiś był kontekst Alissona i ktoś musiał napisać <laughs> jakby, no przecież mówią, nie?
Ale będzie się pojawiać. Hmm. Przecież mówi o tym.
A on mówi, no ja oglądam bez głosu.
A, ja bez głosu, tak, ja oglądam bez głosu, no.
Dobra. A to ma materiał merytoryczny, nie?
To, to, to był początek naszego kanału.
Runda.
No, a nie taki początek też chyba było po rocznej działalności.
Runda kolejna, ósma.
A, może trochę. Oj, oj.
To moim zdaniem dwa skojarzenia. Takie na pierwszy rzut.
No, jedno jest dość mocne, ale...
Kurde, ciężkie.
Próbowałem tego piłkarza akurat generować chyba czterokrotnie i za każdym razem wychodził cztery razy cztery, bo tam wychodzi przy każdej generacji, przy każdej generacji tam wychodzą cztery opcje, więc cztery razy cztery, czyli szesnaście.
Aha, no też tak.
I ten był najlepszy z nich.
To Mid, Midjourney używasz?
Nie, to jest e, dall-e, ten dall-e.
A, a, ten, dalej.
Midjourney przy okazji kolejnego wydania będę chciał z kolei zastosować, tylko że tam będę chciał wrzucić e, oryginał, żeby on na oryginale się, się wyprac- popracował sobie nad oryginałem i przerobił go w danej stylistyce.
Aha. No, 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 no.
Czyli zrobimy piłkarze, piłkarze Balenciaga. Balenciaga.
Pff, nie wiem, to jest dla mnie jakieś pff, niesamowite, więc...
Dałeś Mesuta, ty też
Özil?
Ja też dałem Mesuta.
dałeś Mesuta i jest to Mesut, więc brawo, po punkcie. Myślałem, że może pójdziecie jeszcze w, w kierunku Di Marii.
Myślałem o Di Marii, ale nie pasowały mi te oczy.
No, faktycznie.
To chyba sugest- tak sugestywne.
No ja dlatego szuk-, tak, ja szukałem, bo większość tych wygenerowanych obrazków właśnie oczu takich wyłupiastych nie posiadało, dlatego postawiłem na ten. Dobra, dziewiątka. I to jest masakra, to jest najtrudniejszy jednak. Tutaj tego, to mogę wam odpowiedzieć, że to jest Polak. I tutaj jest zero podobieństwa.
Czy ja wiem?
O kurde.
Moim zdaniem Maradona był łatwiejszy.
Nie. <laughs> Maradona to w ogóle nigdy w życiu bym nie strzelił Maradony.
Nie wiem, no ja nikogo innego tutaj nie widzę, więc zostawię to, co mam.
Hmm, czekaj.
Ja mogę tylko zdradzić, że Krzywy ma dobrze, nie? Więc to jest dla mnie niesamowite.
I to od razu zobaczyłem.
Wow, okej. Czyli to znaczy, że mm, każdy ma jakąś trochę jednak odmienną percepcję. Skojarzenia są nierównomierne. Też fajne cieniowanie tutaj jest. Ładny układ ten kolorystyczny. Super. Chyba też właśnie tutaj prosiłem, żeby Hoppera, sztuczna inteligencja,
Co za porąbany przykład.
żeby się nim inspirowała. No.
Dobra, no nic, nie, no ja nie mam skojarzenia, więc ja wpiszę, czekaj, Drągowski napiszę, no nie wiem, to nie jest Drągowski, kto to jest?
Jest to kto? Okej. Szczęsny. Wojtek Szczęsny. Ja też tego nie widzę, ale
Bez szans. Bez szans.
Jak dla mnie, jak dla mnie go widać, no.
jeżeli Krzywy się dopatrzył, to znaczy, że ma to sens.
Jej.
Dobra, i ostatni przykład na dzisiaj.
Wow, wow.
E, dziesiąty, a w nim ktoś taki.
O kurde. Gdzie, gdzieś tę twarz widziałem.
Koszulka też tutaj może podpowiadać trochę. Mógłby mieć nieco ciemniejszą karnację, tyle wam mogę podpowiedzieć. Został tutaj ten rys kaukaski został bardziej mm, podkreślony, wyostrzony, ale nie wiem, zaraz zobaczymy.
Podkreślone, no.
Bellingham?
Obaj daliście to samo, to nie jest Bellingham, to jest Dele Alli.
Tak, ja też dałem Bellinghama.
Ojej, Dele Alli.
Okej.
Jest, widać to.
Ale jakby Bellingham ma takie jedno zdjęcie, gdzie on tak patrzy do tyłu i ma taki grymas i z tym to skojarzyłem.
Tak, ale zdecydowanie właśnie bardziej...
Ale jest tutaj moim zdaniem do, dopatrze-, do, do wypatrzenia ten Dele Alli.
Oj, kilka ciężkich, naprawdę dziwnych, generowanych przykładów.
Jeżeli jesteście spragnieni jeszcze jakichś przykładów, to tak jak mówię, odsyłam na nasz kanał, tam chyba czternaście było rund, tak więc zachęcam.
Wow. Na, do, na, na dogryweczkę.
Jeszcze jedno jest.
E, ona, bo on,
Ale nie,
Aha, dobra, to było,
ona, ją wam
ja...
dobra. O, to sorry.
posłałem jako, to tutaj poka-, ona jest na miniaturce jak coś, więc
Tak.
Okej, dobra.
możecie sobie zobaczyć, chodzi oczywiście o Neymara. A my co?
Właśnie oczywiście to dla mnie to nie jest, nie było do końca oczywiste. Ja powiedziałem, że to jest Firmino zmieszany z Neymarem, jakiś vibe.
I trochę Fred.
Trochę Fred, no, ale ma taki Neymarowy styl.
Piękne kolczyki.
Dobra, my widzimy się już pewnie za tydzień tutaj na kanale, a na naszym jak zwykle codziennie.
Tak jest. Miłego, dobrego weekendu.
Więc do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Hej!
Hej!
Siema.